Cześć wszystkim, mamy dzisiaj kosiarkę listową. Muszę ją naprawić, bo chciałem nią posiec. Tu to spawane, to wiem, ale zobaczcie. Luz na szajbie, to jest nic. Zobaczcie, jak to koło chodzi. Nie chodzi równo, tylko ono. O. I teraz może by jej chodziło równo, a będzie sztywno. Tu tą śrubę muszę. Tam się wszystko kręci, widzicie. Śruba nie chce puścić, wszystko się kręci. O, widać po szajbie co jest, muszę to rozebrać. Jak się kręci, to zobaczcie na szajbę. Rusza się, a tak nie powinno być. Zobaczymy. Rozbierzemy, zobaczymy. No, nagram jak naprawię, bo tak to jak. Także mówię, zobaczymy. Nagram film i będzie naprawione. Na razie tylko tak wstępnie wam nagrywam. Chciałem ją uruchomić, bo to taka kosiareczka listwowa. No, silnik jest stary, ale to już nie chodzi teraz najbardziej o silnik, tylko właśnie chodzi o całość, że chciałbym, żeby to chodziło. No, mam trochę roboty do niej, tylko właśnie muszę, żeby ją zrobić, to muszę rozebrać, porobić, nie? Także zachęcam do subskrypcji mojego kanału, oglądania moich filmów, lajkowania. To są koła, to są wyjścia, można powiedzieć, na inny sprzęt. Pasek mam nowy założyć, tylko muszę wszystko rozebrać, tak? Także serdecznie zachęcam do subskrypcji mojego kanału, oglądania moich filmów, lajkowania, komentowania. I zobaczymy, co z tym dalej będzie. No tu jest za duży luz, tu muszę wszystko naspawać, zaspawać, wyszlifować na równo, żeby to jak trzymać będzie, to żeby koło równo było i może się uda. Także zobaczymy w kolejnym minucie. Do zobaczenia i zachęcam do subskrypcji. Na razie.